Nie będziesz irytował ten z osiem siedem? Chyba tak. Nie wiem, radio.
Byłem.
No. Zero piłkarsko, a czyjś pierdoli.
Jest powoływany na futsalu chyba.
No na futsalu to wiesz, trochę inaczej, ale...
Bo jak dzieciaki grają.
Dwa na jeden, dwa na dwa, dawaj, jedź!
Chodź, chodź to!
Ale mu wpierdolił.
Grają, będzie jeden mniej i nie mają zaległych tygodni jakichś przełożonych.
Też dwa. Ja bym by zabuncił na zapiekaneczkę poszedł. Bo chyba, że niby to jak spódniczka z daleka, a kurwa to spodenki takie rozjebane.
Kto?
Ten z siedemnastym. Sam, sam! Tyson. Tomek, ale w środek.
Czemu wy kurwa stoicie, no?
Właśnie to nie widzę jakiejś indywidualności dzisiaj. No prócz oczywiście Tomka na bramce, no nie?
Kurwa. No ale lepiej, czerwoni lepiej grają.
dwadzieścia minut i jeszcze nikogo nie ma.
Chłopacy też. Czekaj, co ja miałem sprawdzić?
Jedź, jedź, jedź! Aj, dobrze, Wiko, dobrze, cofnij teraz. Wygrany pojedynek, dobre.
No nie wiem, tam dwie. No na razie się ma. Ile ja już tu siedzę? Ponad dwie godziny. No to se trzy godziny temu byłem. O chuj. To zmyję elegancko. Ale błysnął.
Kurwa, się jeszcze zbiorą.
Dobry Igor. Nie wiem.
Żeby nagrać?
Ja to kurwa zrobię jakiś kurwa babol na bank.
Nie, no tylko włączyć i tyle, i niech leci.
I tu na środku, jo? I grajcie tylko na środku.
Jo, czerwonym gdzieś nagrywanie i piłka w środku, żeby była i tylko prawa, lewa, żeby za daleko nie dojeżdżać, nie? Linia, nie? Żeby tam nie nagrywać tych płotów za nami, tylko tak jak tu jest, nie? I tyle.
Aha.
Też to będzie grał. Zepsułeś.